Zawsze się mówi, że narządy ruchu leczymy w ruchu, więc jeżeli będziemy siedzieć, to nasze ciało będzie traktowało to jako może wyłączyć swoje systemy zabezpieczeń. Jeżeli samochód bardzo długo stoi, to za chwileczkę jak go uruchomimy, on pojedzie, ale trzeba wymieniać bardzo dużo części. Dokładnie jest to samo z naszym ciałem się dzieje. Czyli niestety, albo stety, narządy ruchu leczymy w ruchu, więc robimy wszystko tak, aby być zawsze aktywnym i rekreacyjnie nawet spędzać aktywnie czas. No i tyle.
Czy woda może być dobrym miejscem do rehabilitacji różnego rodzaju?
Jednym z najlepszych, zaczynając od tego, że my pochodzimy z wód płodowych, tak? Więc to jest jedno z najlepszych. Najbardziej nam są wdzięczne stawy, bo nie są obciążane, które i tak na co dzień są obciążane. A woda dodatkowo ma fajne działanie lekkiego chłodzenia, kompresji naszych mięśni, troszeczkę pomaga nam, masuje nasze ciało, więc też przepycha te płyny ustrojowe, które na co dzień są zalegające w naszym ciele. Więc jak najbardziej tak, woda jest jednym chyba z najczęściej polecanych przeze mnie form aktywności, bo jest jedną z najbezpieczniejszych, tak? Zakładam oczywiście, że nie mamy żadnych problemów i przeciwwskazań, natomiast tak, jak najbardziej jest to jedna z najbardziej naturalnych, poza chodzeniem, form aktywności i regeneracji naszego ciała.
Czyli polecacie wodę?
No polecamy zdecydowanie tutaj.
Nie, to nie polecamy, nie jesteśmy na basenie.
<laughs> Polecamy zdecydowanie. Tutaj trzeba też zwrócić uwagę przede wszystkim na to, jak jest prowadzony trening, tak? Bo prawidłowe prowadzenie treningu my sobie możemy nawet nie zdawać sprawy. Natomiast kiedy sami prowadzimy, wiemy, że jest to zgodnie z jakąś tam, dajmy na to etyką, tak? Kolejnością, to gdzieś tam potem rodzice nam sami zgłaszają, prawda, bo przyszli do nas skierowani przez lekarza, tak, a widzą tego efekty i już dawno mogliby skończyć samą naukę pływania i potem już to nie wiąże się z nauką pływania, ale właśnie z tym ciągłym ruchem, tak? I to jest bardzo ważne, żeby jak gdyby nie skupiać się na tym, że nie wiem, idziemy tylko i wyłącznie na to, żeby się nauczyć pływać, spędzimy kilka lekcji i tylko gdzieś popatrzeć na to pod kątem tej długofalowej współpracy, tak? To jest bardzo istotne.
Czyli warto oprzeć się o specjalistów.
No zawsze.
Zdecydowanie.
I co? Na baseny.
Zapraszamy.
Zapraszamy, zapraszamy.